Do honorowej zmiany warty. Wystąp!
Serdecznie witam wszystkich przybyłych na uroczystości z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej.
Dla uczczenia osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej, drugiej wojny światowej flagę państwową podnieść.
Kompania baczność! Na prawo! Pas! Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Do hymnu.
Niepodległościowy apel pamięci odczyta kapitan Grzegorz Kuryło.
Kompania baczność! Kompania spocznij!
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Goleniowa, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci w Goleniowie w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku oddali życie za ojczyznę. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wołam żołnierzy z Westerplatte i Helu, obrońców, obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku, bohaterów z Nadwarty i Bzury, spod Mławy i Zborów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, walecznych ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i Twierdzy Modlin. Wzywam wszystkich bohaterskich żołnierzy, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przeciwstawili się niemieckiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu! Wzywam mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zaatakowanych przez sowieckiego agresora, poległych na strażnicach granicznych Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Lwowa, Wołkowska, Sarn i Czortkowa oraz żołnierzy spod Kodziowców, Jabłonia, Szacka i Wytyczna. Stańcie do apelu! Wzywam policjantów, kolejarzy, pocztowców, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy oraz wszystkich, którzy tworząc oddziały samoobrony, trwali w walce, godni i silni miłością do Polski. Stańcie do apelu!
Do was wołam, bohaterscy lotnicy i marynarze, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w bojach w powietrzu oraz na morzu wykuwa, wykuwa, wykuwaliście chwałę biało-czerwonej szachownicy i bandery. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wzywam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów drugiej wojny światowej, bohaterów polskiego państwa podziemnego i heroicznych powstańców warszawskich oraz niezłomnych żołnierzy, którzy powojennego podziemia niepodległościowego do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Wołam do was, żołnierze oraz rodacy, bohaterskich obrońców ojczyzny we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, aby zapewnić was, że marzenia, z którymi szliście do walki o niepodległość, dziś reali-, dziś realizujemy my, wasi spadkobiercy. Kolejne pokolenia Polaków czerpią z waszego etosu wzór, wzór patriotycznej postawy i oddania. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Wzywam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Nie zapomnijcie bohaterskich rodaków, którzy do końca pozostali wierni wolnej i niepodległej Polsce. Niech ich postacie i czyny utrwalone w historii i tradycji oręża polskiego będą dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci!
Głos zabierze burmistrz gminy Goleniów, pan Robert Krupowicz.
Szanowni Państwo, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to jedna z najbardziej tragicznych dat w naszej historii. W tym dniu Polska mimo sojuszu z Francją i Wielką Brytanią musiała samotnie stawić czoła najpotężniejszej i najokrutniejszej sile ówczesnej Europy. Goleniów w tym czasie był miastem niemieckim, Gollnow. O sto kilometrów od tego miasta żyli ludzie, którzy stanęli do obrony swojej ojczyzny. Ludzie, którzy nigdy nie przypuszczali, że po sześciu latach okrutnej wojny to miasto stanie się ich nową ojczyzną.
Wśród powojennych mieszkańców gminy Goleniów znajdowało się kilkuset żołnierzy, którzy pierwszego września stanęli do obrony swoich domów, rodzin i ojczyzny. Pozwolę sobie przytoczyć kilka wspomnień tych, którzy pierwszego września odpierali niemiecką agresję. Jan Kasicki, walczący pod Mokrą, wspomina. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku mieszkałem we wsi Leonówka, gmina Czarnków, powiat Łuck, województwo Wołyń. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, idąc z kozą na pole kosić grykę, zauważyłem, że szybkim krokiem zbliża się do mnie sołtys nazwiskiem Warchoł. Był bardzo zdenerwowany, ponieważ roznosił karty na pierwszą mobilizację. Kazał mi podpisać na kolanie odbiór karty mobilizacyjnej. Byłem tym bardzo zaskoczony. Nie namyślając się długo, poszedłem zaraz pożegnać się z rodziną. Ubrałem się w ślubne ubrania, ponieważ kilka miesięcy byłem żonaty i za godzinę najbliższym pociągiem pojechałem do Dubna. Tam przydzielono mnie do drugiego pułku artylerii konnej, który wchodził w skład Wołyńskiej Brygady Kawalerii. Byłem wtedy w stopniu kaprala. Przydzielono mi działom, to jest dziewiętnastu ludzi i dwadzieścia pięć koni. Gdy nasz dywizjon postawiono w szyku do wymarszu na stację w celu załadowania się, wtedy dowódca dywizjonu, podpułkownik Kamiński, dał rozkaz: szable w dłoń. Złożyliśmy przysięgę, śpiewając starą polską pieśń: Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Po załadowaniu koni i broni do wagonów przejechaliśmy przez Lwów, Kraków, Częstochowę i wyładowaliśmy się w Radomsku. Stamtąd konno pojechaliśmy pod granicę. trzydziestego pierwszego sierpnia podjechaliśmy na kilka kilometrów do granicy. Nasze działa zajęły stanowiska ogniowe, a mnie przydzielili do drużyny zwiadu. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na linii frontu piękna panuje cisza. Nic nie wskazuje na to, że będzie wojna. Pojawia się niemiecki samolot zwiadowczy. Przeleciał kilkakrotnie nad linią frontu. My zaczęliśmy z karabinów strzelać. Samolot odleciał. O pół kilometra była wieś. W pół godziny po odlocie samolotu wieś płonęła. Niemcy zrobili sobie z niej zasłonę dymną. Gdy pojawił się pierwszy, drugi czołg, chwyciłem lornetkę, obserwuję i melduję do swojego podporucznika, że pojawiły się niemieckie czołgi. A on odpowiada, że to nasze wracają spod granicy. Następnie chwycił ode mnie lornetkę i zobaczył. Chwycił mapę i przyrządy do obliczania i wydał komendę ognia. Nasze działa kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów wystrzeliły tylko jeden raz, po środku. Drugi raz już nie zdążyły wystrzelić, ponieważ niemieckie czołgi poszły na tyły baterii, a inne zaczęły robić masakrę po naszych okopach. Zaczęła się dramatyczna walka. My z karabinów i granaty, oni z czołgami i wozami. Nadleciało mnóstwo niemieckich samolotów, zaczęły zrzucać bomby i kosić z broni pokładowej. Padło dużo naszych żołnierzy i koni.
Nie można było z tego piekła wyciągnąć naszych dział, ponieważ od czasu do czasu padł któryś z koni pociągowych. Zaczął się dramatyczny odwrót. Jan uniknął niewoli i wrócił do domu. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został powołany powtórnie i wcielony do pierwszej Armii Wojska Polskiego. Forsował Bug, Wisłę, walczył o Wał Pomorski, forsował Odrę i zdobywał Berlin. Po wojnie zamieszkał w Glewicach. Franciszek Bogacz walczył jako kanonier w siódmym Pułku Artylerii Lekkiej. O swoim udziale w wojnie obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mówił: Dnia pierwszego września zajęliśmy stanowisko obronne w Woźnikach. Tam o godzinie ósmej zaczęła się walka z samolotami. Tego dnia wycofaliśmy się za Częstochowę do Prądzina. Tam przebywaliśmy dwa dni i rano trzeciego września zajęliśmy stanowisko w Olsztynie koło Częstochowy. Po dwóch dniach zajęliśmy pozycję w Złotym Potoku. Tu walczyliśmy przez dwa dni. W drugim dniu, ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przez cały dzień odbywały się naloty i ataki czołgów. W mój działon trzykrotnie trafiły pociski z czołgów. Ja zostałem trzykrotnie ranny, to jest w głowę, rękę i nogę. Dopiero dziewiątego rano cała siódma dywizja włącznie z generałem Gąsiorowskim poddała się i zostaliśmy zabrani do niewoli. Franciszek Bogacz w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku uciekł z niewoli i od października czterdziestego czwartego roku walczył w Armii Krajowej. Po wojnie zamieszkał w Goleniowie. Leonard Chłystek wspominał: Na krótko przed pierwszym września zostałem wcielony do kompanii telegraficznej przy sztabie szesnastej Dywizji. Po wszczęciu działań wojennych przeszliśmy wraz ze sztabem do Izbicy, a następnie w okolice Żychlina. Przyłączyłem się do napotkanych oddziałów wojskowych i przez Bzurę, a następnie Puszczę Kampinoską przedostaliśmy się w dniu osiemnastego i dziewiętnastego września do Warszawy. Po reorganizacji brałem udział w obronie Warszawy. Do domu wróciłem siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Leonard w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku został schwytany w łapance ulicznej i wywieziony do Królewca. Za próbę ucieczki przez trzy tygodnie był więziony w Elblągu, a następnie został wywieziony na roboty przymusowe na Litwie. Po wojnie mieszkał w Mostach i Goleniowie. Piotr Cichowski od pierwszego do drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku walczył w bitwie pod Mławą w dwudziestej Dywizji Piechoty. Piotr wspominał: Na rozkaz dowódcy odwrót i przegrupowanie w kierunku Płocka. Niemcy bombardowali nas z powietrza i nastąpiło częściowe rozproszenie oddziałów. Dotarliśmy do Wisły i statkiem, który płynął z Torunia, dopłynęliśmy w okolice Jabłonnej. Koncentracja w lesie i przemarsz w okolice Zegrza, gdzie doszło do natarcia na Niemców i bezpośredniej walki na bagnety. Około trzynastego września przygotowania do oderwania się od Niemców i przemarsz, przemarsz, przedzieranie się w kierunku Warszawy. Na Pradze Północ zajęliśmy stanowiska obronne i w okopach od czternastego do dwudziestego siódmego września odpieraliśmy ataki Niemcom. Po kapitulacji na rozkaz dowódcy drugiego października złożyliśmy broń. Niemcy umieścili nas na dziedzińcu Cytadeli Warszawskiej, bez picia i jedzenia, potem do obozu przejściowego w Piasecznie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został powołany do czterdziestego pierwszego Pułku Piechoty, pierwszej polskiej jednostki stacjonującej w Goleniowie. Po demobilizacji powrócił tutaj i wraz z siostrą Marią Matuszewską prowadził pierwszą polską aptekę, która mieściła się przy ulicy Konstytucji trzeciego Maja. Jan Kubinowski kampanię wrześniową skończył piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku po bitwie o Kock. W swoich wspomnieniach pisał: w walce o Wolę Gułowską dwukrotnie zdobywaliśmy wieś wspólnie z kawalerzystami, biorąc do niewoli dwóch jeńców niemieckich. Ponieśliśmy jednak straty w ludziach. Oddziałom innych brygad nie udało się odzyskać utraconych terenów, a próba wdarcia się na silnie broniony cmentarz zakończyła się masakrą ułanów. Natomiast nasz batalion piątego października po wycofaniu się do lasów gułowskich leżących na północy uderzył ponownie i zdołał odzyskać zachodnią część wsi oraz dojście do cmentarza i kościoła w Woli Gułowskiej. Było to ostatnie zwycięstwo naszej jednostki nad Niemcami. Podejmując ostatnią bitwę, generał Kleeberg dał możliwość poznania smaku wojny rwącym się do boju żołnierzom z oddziałów pod jego komendą, chociaż wiedział, że straty będą ogromne, a bitwa przegrana. Po wojnie mieszkał w Goleniowie. Kazimierz Nowak pisał: w czasie napadu Niemców na Polskę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku znajdowałem się na froncie do dwudziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po rozbiciu naszego dywizjonu przez Niemców wracałem do domu, lecz po drodze często trzeba było toczyć bitwy z ukraińskimi bandami, także dużo moich kolegów żołnierzy zginęło. Po wojnie zamieszkał w Marszewie i Danowie. Cześć ich pamięci. Proszę Państwa, na stoliku, tutaj za mną, każdy może pobrać broszurę zawierającą nazwiska prawie trzystu mieszkańców naszego miasta i naszej gminy, którzy pierwszego września stanęli do walki w obronie Rzeczpospolitej Polskiej. Zapraszam do wspólnego złożenia kwiatów.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za pamięć, za przybycie na tę uroczystość. Dziękuję za złożone kwiaty. Nastąpi teraz odprowadzenie kompanii honorowej przy melodii Piechota, którą wykona nasza orkiestra Wood and Brass Band.
Kompania baczność! Ruszy w prawo! Wzrost! Ze mną! Marsz!